No siema, z tej strony Radosny Remo, zostawcie bardzo dużo łapek w górę, to szybciej pojawi się kolejny odcinek z legendą, która oczywiście już spadła.
No i zajebiście.
A co to znaczy dużo łapek?
No nie wiem, powiedz tyle, żeby nie wbili tego, nie wiem, jakąś dużą liczbę, bo nie chce mi się tego szczerze szybko wrzucać.
No to kurwa nas 500. No i gituwa.
Dobra, no to 500 łap. Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, no dzisiejszy odcinek znowu będzie magiczny, moi drodzy. Znowu ten odcinek będzie magiczny. Dlaczego? To już pewnie wiecie po tytule, wiecie pewnie to po miniaturce. Zaczniemy sobie kurczę od bacy. Będą herosi przewijali się bici normalnie i będą ci herosi ze streama, żeby troszkę tych herosów było, żeby was troszkę zmylić, z czego to w ogóle może być legenda. I tak samo jak pod poprzednim odcinkiem, jeżeli tutaj pojawi się w ogóle kilka rzeczy, tak samo jak pod poprzednim odcinkiem. Jeżeli w tym odcinku, pod tym odcinkiem pojawi się dużo łap w górę, tyle ile powiedział Remo, jeżeli będzie 500 łap w górę, to szybciej pojawi się kolejny odcinek z legendą na moim kanale, która już jest nagrana, moi drodzy. I co to będzie za legenda, no to sami zobaczycie. Może podczas tego odcinka zdropniemy kolejną legendę, więc będzie znowu kolejny odcinek. Jeżeli tak będzie, to ja będę mega szczęśliwy. I tak, tak samo jak po poprzednim odcinku, proszę was o to, żebyście teraz zeszli do sekcji komentarzy i napisali, co wam się wydaje, z czego dropnie w tym odcinku legenda, z czego ta legenda poleciała, co to jest za legenda ewentualnie, jak już będziecie wiedzieli, czy to z E2, czy to z Herosa, czy to z Tytana, czy to z jakiegoś Kolosa może, których no raczej nie bije, ale może jakiś się kurczę zdarzył, nic nie wiadomo, nic nie wiadomo, więc zejdźcie do sekcji komentarzy, napiszcie, co uważacie, jak wam się wydaje, z czego ta legenda poleciała. I trzymajcie kciuki, żeby na tym odcinku poleciała jeszcze kolejna legenda, więc zapraszam was na ten odcinek. Jak wam się spodoba, to pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę i żeby dropnąć taki unikat, to musicie bić bacę w 3 osoby. Więc, o kurde, czekajcie, w sumie ten toporek może bym dla Jacka wziął, a chyba ktoś go dostał. Chyba tak, dobra, więc ja lecę szukać herosów, jakieś dwójkę ogarniemy. Remo jest na swoim koncie, więc niestety dzisiaj będę miał dość ograniczone to moje pole manewru, że tak powiem. Dość ograniczone to pole manewru, będę musiał coś z Infinity ogarniać i poszukam może na tej złodziejskiej pieczęci jakichś herosów na niższym nieco levelu, ale zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie, więc pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby być totalnie na bieżąco, bo już niedługo będziemy losowali zaproszenie na świat prywatny, a jest ich aż 10, więc no będzie spora szansa zarówno dla stałych widzów, jak i dla widzów tych niestałych, więc zapraszam was na odcinek. Okej, Remo mi napisał na klanie, że on idzie sprzątać, więc w tym odcinku wydarzy się bardzo fajno, bardzo dużo fajnych, ciekawych rzeczy, bo będziemy sobie mogli być SK na Ariance Grande, będziemy mogli sobie pójść na sektę radosnym Remo tym 244 Wojkiem, więc elegancki odcinek będzie, kurde, taki jak chciałem, więc dobrze się złożyło, że Remo jednak na dzisiaj odłożył to sprzątanie i idzie sobie poogarniać mieszkanie, bo te dwójki będą mogły się pojawić, z czego się mega cieszę, bo powiem, że moje konto obecnie jest, kurczę, trochę nudne i to konto, na którym jestem zastępcą, konto Rema jest takim, kurczę, można powiedzieć, kołem ratunkowym, które pozwala mi z dużo większą łatwością nagrywać te odcinki, no bo jednak kurczę, posiadając więcej postaci na różnych levelach, wiecie, rozłożonych, to kurczę, jednak te odcinki można łatwiej kręcić i w sposób bardziej ciekawy, a nie tam tylko, że wiecie, dobra, złodziej, obło i koniec odcinka, nie? Więc z tego się kurczę bardzo cieszę. Pamiętajcie też, że... Czekajcie, Infinity Hypnos, dobra. Pamiętajcie też, że już zaczął się grudzień, jest dzisiaj 1 grudnia. Mam nadzieję, że też jest 1 grudnia, jak to oglądacie, bo ja to właśnie teraz nagrywam. Pamiętajcie, że jest grudzień i że zaczął się kalendarz adwentowy. Dobrze wszystkim znany, więc odbierajcie sobie. O, patrzcie, Remo nie odebrał, widzicie? O kurde, już by stracił, kurczę, pingwinka, a jednak neutralny pingwinek trafił do jego torby i pewnie jest Remo z tego powodu bardzo zadowolony. Ej, powiem wam, że kurde, wpadłem na najlepszy pomysł ever i przyszedłem dzisiaj na grubą dupę, więc będzie mega powrót tej dwójki, kurczę, mam nadzieję, że te unikatowe kolce będą mi spadały w tym odcinku. No na początku niestety zwoje, ale dobra, spokojnie, jeszcze mamy pewnie z kilka bić ładnych tej dwójki, więc może ten unikatowy kolec nam spadnie. Okej, moi drodzy, słuchajcie, to tak, bijemy sobie teraz teściową i przechodzimy do konkretów totalnych, czyli do kolejnego herosa. Bijemy sobie teściową, bijemy sobie również na Ariance, bijemy sobie na Ariance SK i z SK przenosimy się na moją postać, albo w sumie może pójdę Remem, jeszcze zobaczę, ale raczej pójdę moją, bo jestem Wojkiem. Pójdę na Pantanego Paladyna, bo został znaleziony przez jednego z klanowiczów. Więc pójdziemy na tego opka. Kurczę, no to SK nie jest zrespione. O dobra, akurat się zrespiło. Masno, masno. Dej tu frusz jakiś fajny przedmiot. Dobra, pramatka jeszcze nie jest zrespiona, niestety, kurczę. O dobra, zrespiła się, zarąbi się, dobra. Na razie się wszystko w miarę fajnie zgrywa. Będę też bił sobie grubą dupę do końca odcinka. SK na pewno będzie do końca odcinka. I jakieś dwójki takie poboczne będą również się pojawiały. Może właśnie ta teściowa, może coś tam. No zobaczymy. Głównie też chcę tych herosów trochę poszukać, żeby był ten odcinek, kurczę, ciekawszy, bo tych herosów na pewno lubicie, więc coś sobie na pewno ogarniemy i w międzyczasie będą się już pojawiały bez jakichś tam zapowiedzi specjalnej, że o, teraz będzie hero ze streama, tylko bez zapowiedzi będą się pojawiały, wiecie, też również te szoty ze streama, jeśli chodzi o bicie herosów, żeby był jeszcze bogatszy w herosów ten odcinek. Patrzcie w ogóle, jak mam pięknie poukładane w torbach, spójrzcie na to, patrzcie. Zwojki, kamyczki, w ogóle wczoraj wydałem niestety pieniądze, musiałem kupić te kamyczki. Jeszcze trochę smoczych chustek mam, zostało 2270. Coś tam sobie jeszcze kupimy kiedyś, jak będzie mi potrzebne. Patrzcie, tu mam błogosławieństwa, tu mam zwojki, kamyczki, tutaj mam EQ na dalsze poziomy, na wyższe poziomy, które będę sobie wymieniał i tutaj mam miksy, więc kurde, łapa w górę za to, że poukładałem w końcu w torbach, przynajmniej na jednej postaci i na razie staram się tego pilnować. Lecę na opka, bo za dużo dzisiaj gadam w tym odcinku. Za dużo, kurde, gadam.
Dobra, sytuacja wygląda tak, że byliśmy w grupie 5, okazało się, że 7-5 zaniża nawet ze 100 tam chyba 12 levelem, więc 7-5 odszedł z grupy, więc jest grupa 4, ale okazało się, że 8-3 zaniża nawet ze 120, więc muszę przyjść 114, ale okazało się, że Remo nie ma zwoju Dandaru, więc musiałem złodziejską pieczęcią przesłać sobie zwój na Remka na bitą złotówę i dopiero złotówą tutaj <laughs> przyjść, więc jest po prostu sytuacja tak skomplikowana, powiem wam, ale dobra, najważniejsze, że została rozwiązana. Teraz chyba już powinien dostać grupę i chyba powinniśmy tego opka od razu atakować. I chyba bijemy, a po tym od razu, moi drodzy, od razu lecę sobie na atkę. Aha, warto było tyle latać <laughs> i tyle zachodu, kurde, za dwójnikaty. Będziemy bili opka i z opka dropią. O kurde, ty, powiem wam, że no fajnie to wygląda. <laughs> Dobra, wezmę, czekajcie, dla Jacka, co to będzie lepsze? Ten chemik może. Elegancko. 10 osób, kurde. Na 10 osób, 6 dropów, z czego jeden to heroik. No to pozdrawiam serdecznie. Dobra, biorę wszystko. 4 osoby i bity kościej. I z kościeja dropiona tarcza, niestety nie legendarna, ale zawsze oczywiście, zawsze to coś. Tarka zdobyta. No szanse są nikłe, nikłe szanse, że ta legenda spadnie. No właśnie, kurde. Już mogłem wierzyć do samego końca, to może coś by wyszło stąd. Zajmuję smocze runy. Okej, dobrze. Więc runki wszystkie idą do tego gościa, niestety nie dropnęły, bardzo mi przykro. Talizman i respi się 9 minut, z opka dropi nam, kurde, same gówno niestety. Dobra, to lecimy ni. O kurde, ty, ale runa piękna. To ja biorę ją wtedy. Sewo, weź no, niech nasza przyjaźń wróci na właściwe tory. Dobra, SK, ale tak totalnie na szybkości, bo jest Mulcher. Czekajcie, jeszcze napiszę do Ibry, że idę na pewno, kurde, SK ubijemy sobie totalnie na mega szybkości i lecimy na Mulcher. Jest w gildii wynalazców, więc wystarczy się dostać do Tchuzal, a do Tchuzal Remek na Ariance ma teleport. Znaczy zrobiony teleport, więc po prostu trzeba się dostać do miasta, teleportujemy się do Tchuzal. O, i piękny unikat poleciał ze dwójki. No tego się nie spodziewałem, powiem wam. No takie rzeczy, żeby dropić, to powiem wam, że trzeba mieć duże <laughs> szczęście. Totalnie duże szczęście. Dobra, jeszcze pramatka. I z pramatki oczywiście na Frusza i z Frusza już totalnie, totalnie bezpośrednio do Tchuzal na jakiegoś pięknego heroska. A jakiego, no to już właśnie powiedziałem, bo jest to Mulcher. Oczywiście, czy on ma to jakieś coś? Aha, dobra. Możemy się teleportować tym do Ithan i lecę do Tchuzal, zaraz się spotkamy na Mulcher. Bijemy, kurde, ty! Dobra, aha, nawet to mi się <laughs> włączyło niechcący. Bijemy Mulcher i z Mulcher heroiczne łapki i heroiczny hem. O, ten hem, powiem wam, to by mi się bardzo przydał na mojego wojownika.
Kurczę, jakbym go dostał, to bym bardzo był z tego powodu zadowolony, ale czy uda mi się go dostać? Zobaczymy, zobaczymy. Trzymamy kciuki. No niestety nie dostałem, kurde, ale lipa fest. Dobra, i bijemy łowkę, moi drodzy. To jest, kurde, tytan na tym odcinku. Tytanów bardzo lubicie, o tytanów bardzo dużo w ogóle mi piszecie rzeczy, więc powiem wam, że zgodnie z waszymi prośbami, zgodnie z tym, co udało mi się to ogarnąć, jest łowka, bijemy tytana, biję to radosnym ptysiem, jak widzicie, 167 łowca. Mam tutaj bardzo dużo umek, na pewno dobrze jest używać rozpraszającą strzałę i piętno bestii, no i oczywiście później podwójne i tak dalej, i tak dalej, więc postaram się to używać. Opcja jest naszym, kurde, tankiem, <laughs> przyjmuję wszystko totalnie na klatę. Ja tu jeden level wyżej, więc się jakoś na razie trzymam. Powinniśmy ją ubić. Ktoś tu pisze na tym, na grupie czy tam na klanie, że dowódca grupy ma dać F, ale chyba tego F nie da. Tak mi się wydaje przynajmniej, że będziemy to bili na turce do samego końca. No zaraz zobaczymy, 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 jak to się potoczy i zobaczymy, co w ogóle będą za dropy z tej łowczyni. Ta szybka walka teraz już by była, o właśnie, dobra. Teraz już by była dobrym wyborem i taki wybór dowódca grupy podjął. Jakieś unikaty, jakieś heroik. To pobijemy wiwkę w takim razie, nagrywanie włączone, wszystko się pięknie nagrywa i z wiwki. Kurde, no czemu takie rzeczy tu dropią? Ej, ale to kurde, to powiem wam, że sobie wezmę taki zwojek piękny. Te łapki niekoniecznie, bo i tak to ma 15 użyć, więc ten zwojek tylko biorę. Oczywiście go nie dostałem, no bo jak, żeby kurczę inaczej. Musi być coś innego. No właśnie. Na przykład tego. I klikasz sobie cyk i pa.
O nie, a jakby lega spadło. O, fajnie by było w sumie kolejną lega.
No. Kurwa, ale coś czuję, że będzie unikat. <laughs> Kurwa, czaisz to? Martucha, moi drodzy, to jest najważniejsza osoba na tym streamie. Więc polecam sobie zapamiętać ten nick. O kurwa! O kurwa. Ale Remo będzie mnie kochał, jak ja ten hełmik złapię. Ale on mnie będzie kochał. <laughs> Dobra. Kochanek Czajki otrzymał kaptur czcicieli demonów. GZ, GZ, kochanek. Czajcie to jaki streamek? Patrzcie, kurde. Drugi stream z rzędu, druga legenda. Must of Fest. Pierwsza reakcja była lepsza. Kurde, powiem, że ja już jestem tak śpiący, że ja już nawet na legendy nie będę <laughs> reagował. Ja do tej legendy patrzyłem, jakby to jakieś hero dropło. W ogóle przed chwilą poleciała legenda. Mojemu klanowiczowi Don Ibra zdobył, kurde, krwawe buty Foduga Zalasza, więc gratulacje dla niego. Ubijemy sobie teściową, moi drodzy, i to nie będzie koniec, bo pójdziemy jeszcze na Kolosa. Kolos to jest w ogóle rzecz, która na moich odcinkach się nie pojawia, totalnie się nie pojawia. Więc dzisiaj będzie odcinek z Kolosem, z Tytanem, z Herosami i z E2.
I z legendą, więc chyba po prostu nie może być nic totalnie lepszego. Ja wbijam na miś remiś i lecę na tego koloska, jakiego to zaraz zobaczycie. Ty, kurna, no bijemy kolosa. Jakie to jest wielkie! Ja pierwszy raz w ogóle to widzę na swoje oczy, naprawdę. Przecież nawet kurna nie mieści w oknie walki po prostu. Co to w ogóle jest? Ja pierdzielę, ty, jak ja chyba koszmary będę miał. To trzeba podchodzić. O kurna. Ups. <laughs> Dobra, ja myślałem, dobra, nieważne co myślałem, nieważne, totalnie co myślałem. Arachin podstępny to się nazywa, patrzcie, nawet nazwa jego nie mieści się w oknie walki, tylko ponad oknem walki się wyświetla. Kolos oczywiście to jest stworek piękny, z którego drop już jest przydzielony do danej osoby, więc nie trzeba, wiecie, później łapać i się denerwować, kurde, czy dostanę, bo jeżeli to, co wyświetli się w oknie walki, to od razu trafia do naszej torby. Paraliżujący cios jakiś jest, to może też to wykorzystam. <laughs> Cokolwiek to jest. To jest jakiś rodzaj, kurde, jakiegoś zmutowanego pająka, który pod sobą albo we władzy ma tego furbola. <laughs> Kurna, co tu się dzieje w ogóle? A, kurde, to muzyka jest w ogóle na maksa. Przepraszam, pewnie było mi gorzej nieco słychać. Ale dobra, już ciszyłem. Aha, dobra, i co ja dostałem? Oczywiście najgorsze, co można było, bo tu chociaż jakieś herko. O kurde, jaki talizman, pa. Przyspiesza, o, ale to byłby kozok. Tu jakieś w ogóle błogo, tu jakieś budki heroiczne, reszta unikaty. Aha, to teleport. A ja oczywiście krzepa pająka, no to nieźle powiem wam. Butterfly'a i ubijemy sobie teściową i to będzie ostatnie bicie w tym odcinku czegokolwiek i kogokolwiek i zdobycie jakiegokolwiek <laughs> lotu w tym odcinku, ale się zamotałem totalnie. Słuchajcie, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie suby, zostawcie piękne komentarze, zostawcie łapki w górę, bardzo dużo łapek w górę, czyli to 500 jak przebijemy. Mam nadzieję, że nie, bo nie chce mi się aż tak szybko tego odcinka z legendami rzucać, żeby nie był to jakiś mega duży przesyt, ale jeżeli wam się uda przebić to 500 łapek w górę, o którym Remo mówi na samym początku, to ten odcinek z legendą kolejną, która już jest dropnięta, pojawi się szybciej na kanale, więc może w okolicach wtorku, może w okolicach środy, coś takiego, więc jeżeli odcinek Wam się spodobał, łapy w górę, subskrypcje, komentarze, dzwonki przy subskrypcjach. Zapraszam Was na streamie, bo bardzo dużo się dzieje. Ja wbijam też level teraz 217 na swoim wojku i bardzo dużo herosów czy tytanek jest bitych podczas expienia, więc dzieje się naprawdę dużo, streamy są długie, zazwyczaj to jest w granicach 5 godzin, ostatnio było 7, ostatnio było 6 godzin, 5 godzin, 3 godziny to tak najkrócej, więc zapraszam Was serdecznie i do następnego odcinka, albo do zobaczenia na streamach. Trzymajcie się.